Ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Postanowiłem nagrać ten krótki materiał, ponieważ chciałbym podzielić się z Wami pewnym spostrzeżeniem. Wiem z doświadczenia, że fragment, o którym za chwilę będę mówił, jest takim kamieniem milowym do tego, aby zrozumieć, że przyjście Pana Jezusa Chrystusa, zapowiadane zarówno przez Niego, jak i przez Jego apostołów, miało już miejsce w pierwszym wieku naszej ery. Wypowiedź, którą chcę teraz przeczytać, pochodzi z Ewangelii według Mateusza 23:39. Jest, tak jak zwykłem to mówić, rzeczą zdumiewającą dla mnie, że na podstawie tylko tego fragmentu ktoś potrafi ułożyć całą teologię uczącą, że przyjście Pana Jezusa Chrystusa będzie miało w przyszłości. Oczywiście nie jest to zgodne ze wszystkim, co Pan Jezus uczył, czego uczyli Jego apostołowie, ale skupmy się na tym fragmencie, ponieważ zrozumienie tego fragmentu rozwieje wasze wszelkie wątpliwości co do tego, że Pan Jezus Chrystus nie mówił o czymś, co będzie miało tysiące lat później, tysiące lat po Jego chodzeniu po ziemi. Mateusza 23:39. Mówię wam bowiem, odtąd nie ujrzycie mnie, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana. Tak jak już wspomniałem, wielu komentatorów, teologów uczonych w piśmie twierdzi, że te słowa dotyczą zjednoczenia Izraela, powrotu do ziemi obiecanej i do powszechnego nawrócenia etnicznego Izraela podczas tak zwanego wielkiego ucisku po zabraniu wszystkich wierzących do nieba, zazwyczaj tak to tłumaczą, i że fragment ten stanowi dowód tego, że cały etniczny Izrael zostanie zbawiony, dlatego że zaczną wzywać imienia Pańskiego. Tymczasem Pan Jezus Chrystus, jak wiemy chociażby z Ewangelii według Mateusza, rozdziału 26, kiedy mówił on do arcykapłana, Pan Jezus Chrystus wprost powiedział tym ludziom, że oni go zobaczą przychodzącego na obłokach z wielką mocą i zasiadającego na tronie. I teraz Kiedy logicznie pomyślimy o tym, co Pan Jezus im powiedział, to zobaczcie. Po pierwsze, gdyby mówił o okresie tysięcy lat po tym, jak ci ludzie żyli na ziemi, to jakim cudem mieliby go oni zobaczyć zasiadającego na tronie? Jakim cudem ktoś, kto został potępiony przez Boga, znalazł się w jeziorze ognia, ma zobaczyć Pana Jezusa Chrystusa zasiadającego na tronie Bożym w niebie? To jest jedna kwestia. Druga kwestia. Jeżeli ludzie ci mieliby zobaczyć Pana Jezusa wstępującego fizycznie na ziemię i jeżeli w tym momencie Jezus mówiłby o okresie tysięcy lat po tym, jak chodził po ziemi, to jakim cudem ludzie ci mieliby przeżyć tysiące lat, żeby to zobaczyć? Ale wróćmy do mojego głównego wersetu. Odtąd nie ujrzycie mnie, aż powiecie: błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana. Oczywiście jest to powiązane z tym, o czym mówi 26 rozdział według Mateusza, kiedy Pan Jezus powiedział im podobne słowa, że zobaczą Go, że ujrzą Go. A więc o co chodzi ze słowami błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana? Według prawa mojżeszowego każdy dorosły mężczyzna tam od odpowiedniego wieku miał się stawić 3 razy w roku w Jerozolimie w świątyni. Było to z okazji 3 świąt. Między innymi była to Pascha, nazywana Świętem Przaśników. Jak wiemy z historii, oblężenie Jerozolimy zaczęło się kilka dni, w roku 70, zaczęło się kilka dni przed świętem Paschy. Ale dlaczego Pan Jezus mówi o tym, że ci ludzie będą mówić: błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana? Odpowiedzią na to pytanie jest to, co się działo podczas tego święta i na krótko przed nim. Wiemy, że Jerozolima była centrum wielbienia Boga i właśnie tam ci ludzie zgromadzali się w ilości milionów, żeby oddawać Bogu cześć. I kiedy pielgrzymi przychodzili do Jerozolimy, to witano ich śpiewaniem pieśni wysławiających Boga. I między innymi taką też pieśń znajdujemy w Psalmie 118. Pozwólcie, że otworzę Psalm 118 który został napisany ku chwale Boga. I werset 26 tego psalmu, który stanowił podstawę do śpiewania tych pieśni podczas między innymi Święta Przaśników, czy też Paschy. Werset 26 mówi tak. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pana. Czy w ten sposób Pan Jezus Chrystus przepowiada czas, w którym dojdzie do zniszczenia świątyni, miasta, w którym ona jest położona, więc Jerozolimy? Wszystko wynika, wszystko zdaje się, że kieruje nas właśnie w tej konkluzji, do tej konkluzji, prawda? Czyli Pan Jezus Chrystus, mówiąc, iż odtąd nie ujrzycie mnie, aż powiecie błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana, zupełnie nie kieruje nas do czasu, w którym rzekomo cały Izrael etniczny będzie przechodził przez wielki ucisk i wtedy też oni będą wzywać dosłownie imienia Pana i cały Izrael będzie zbawiony. To nie ma nic do rzeczy. Mam nadzieję, że pomogłem niektórym z Was <clears throat> nieco przybliżyć ten temat, że fragment ten zupełnie nie uczy o tym, o czym mówi wielu komentatorów. Są to przeważnie ludzie należący do ruchu dyspensacjonalnego, dyspensacjonaliści, którzy do tej pory nie uznają, że Kościół składa się z dwóch grup i że Kościół jest jednym ciałem. Mianowicie, wszyscy, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, są jednym ciałem, a więc niezależnie od tego, czy byli to etniczni Żydzi, czy nie. Według ich rozumowania część pogańska Kościoła jest innym Kościołem niż część żydowska. Tego nie uczy Pismo Święte. Tego w Biblii nigdzie nie znajdziemy. Dlatego szukają oni argumentów, które nakreślają różnicę pomiędzy żydowską częścią wierzących w Chrystusa, nazywając ich Izraelem, i pogańską częścią Kościoła. Oczywiście w cudzysłowie pogańską, bo chodzi o ludzi pochodzenia pogańskiego, czyli ludzi z narodów, nie będących etnicznymi Żydami. I To nakreślanie przez nich tej różnicy powoduje, że wykręcają wszystkie wersety, łącznie z całym długim fragmentem listu do Efezjan, rozdział 2, gdzie bardzo wyraźnie apostoł Paweł pisze, że część Kościoła pochodzenia pogańskiego jest tym samym ciałem, co Kościół pochodzenia izraelskiego, żydowskiego. Dziękuję Wam wszystkim za chwilę uwagi. Niech Was wszystkich Bóg błogosławi i do następnego razu. Powodzenia.